Witam. Czas na porcję świeżych wiadomości. Zaczynamy od kolejnych dobrych wieści dla Wojska Polskiego. Wojskowy Instytut Techniki Uzbrojenia miał poinformować, iż nowa amunicja APF-SDS kalibru 120 na 570 mm Pz531 generacji drugiej lub Pz531 Mark II jest już na ukończeniu testów, a być może nawet czeka już na decyzję Ministerstwa Obrony Narodowej, aby w końcu przyjąć tą nową amunicję na uzbrojenie i rozpocząć produkcję seryjną. Pz531 Mark II ma penetrator wolframowy o długości 620 mm i sabot ze stopu aluminium 70-75. Co więcej, jak na Twitterze informował mój kolega piszący również do magazynu Nowa Technika Wojskowa, Piotr Zbies, badana ma być możliwość dalszego wydłużenia penetratora do 680 mm poprzez wydłużenie przedniego segmentu oraz wymiana sabotu aluminiowego na kompozytowy, co pozwoliłoby na znaczną poprawę osiągów poprzez redukcję masy pasożytniczej sabotu. Poza amunicją APF-SDS w WITU mają także trwać prace nad amunicją Pele, także w kalibrze 120 na 570 mm. Amunicja Pele bazuje konstrukcyjnie na amunicji APF-SDS i zewnętrznie praktycznie niczym się nie różnią. Różnicą jest natomiast konstrukcja penetratora, który w amunicji Pele po przebiciu nawet dość cienkiej osłony pancernej ulega znacznej fragmentacji, rażąc siłę żywą i istotne komponenty wewnątrz wozu dużą ilością odłamków. Ceną za to jest oczywiście dużo niższa niż w wypadku amunicji APF-SDS zdolność do przebijania ciężkich pancerzy przednich współczesnych czołgów podstawowych. W każdym razie to są dobre wieści. Trzymajmy kciuki, żeby w końcu nowa amunicja trafiła do Wojska Polskiego, do jednostek uzbrojonych w Leopardy 2. No, wraz z nową amunicją dobrze by też było, żeby w końcu pojawił się i nowy czołg w dającej się przewidzieć przyszłości. No ale na to jeszcze poczekamy. Tymczasem w Stanach Zjednoczonych wyłoniono zwycięzcę na nową wieżę dla wariantu kołowego bojowego wozu piechoty w ramach wozów rodziny Stryker. Zwyciężyła firma Oshkosh, znana z produkcji m.in. ciężarówek rodziny FMTV, samochodów MATV czy JLTV. Firma Oshkosh współpracuje tutaj z firmą Pratt Miller i Rafael. Nowa wieża bazuje na rozwiązaniach z wieży Samson konstrukcji Rafaela.
Wstępnie kontrakt wart jest około 130 milionów dolarów, zaś łącznie dostarczonych ma zostać ponad 500 kołowych bojowozów piechoty dla 6 brygad SBCT. Wartość takiego kontraktu oceniana jest na łącznie po dostarczeniu wszystkich wozów 942 miliony dolarów. Dostawy trwać mają do 2027 roku. Wybór tej wieży był lekkim zaskoczeniem. Wcześniej za faworyta uznawano wieżę RT-40 od Kongsberga. Z drugiej jednak strony wieża Samson jest łatwiejsza w integracji ze standardowym kadłubem. Nie trzeba go podwyższać, co oczywiście oznacza mniejsze koszty, szybszą pracę i tak dalej. Tutaj na fotografii macie właśnie dwa prototypy. Ten na górze to prototyp z wieżą Kongsberga, na dole z wieżą od Oshkosha. Jak widać, ten z wieżą od Kongsberga no, ma wyższy kadłub, jest on podwyższony, natomiast z wieżą od Oshkosha używany jest standardowy, niższy kadłub. Co więcej, wieża Samson, szczególnie w wariancie Mark II, jest już w pełni zintegrowana z wyrzutnią przeciwpancernych pocisków kierowanych oraz aktywnym systemem obrony Trophy. Nie wiadomo, czy Strykery US Army otrzymają w pełni wyposażone wieże, czy jednak lżejszy wariant tutaj widoczny na fotografii. Tak czy owak, podstawowym uzbrojeniem będzie armata M813 kalibru 30 mm, będąca nowocześniejszym wariantem znanej w Polsce armaty Mark 44S. Uzbrojenie pomocnicze stanowić będzie sprzężony z armatą karabin maszynowy M240 kalibru 7,62 mm. Przenosimy się teraz do Norwegii. Otóż koreański koncern Hyundai Rotem złożył Norwegii propozycję na nowe czołgi podstawowe. Bardzo podobną do tej, jaka złożona została Polsce. Hyundai Rotem oferuje czołgi w wariancie oznaczonym jako K2NO. Nie wiadomo, jaka byłaby ich dokładna konfiguracja, ale możliwe, iż odpowiadałaby konstrukcyjnie propozycjom K2PL i K2M. Propozycja Koreańczyków obejmować ma licencję, która obejmowałaby montaż końcowy w Norwegii, w tym także użycie norweskich podzespołów, jak system łączności dowodzenia Kongsberg ICS, a także zdalnie sterowany moduł uzbrojenia Kongsberg Protector i również lokalnie produkowaną przez firmę Nammo amunicję programowalną.
K2NO miałby otrzymać także zmodyfikowany system klimatyzacji oraz pomocniczą jednostkę prądotwórczą, a także aktywny system obrony. To sugerowałoby proponowaną konfigurację bliższą K2PL. Co więcej, Norwegii Korea proponuje także udział w programie czołgu K3 z wieżą bezzałogową uzbrojoną w armatę gładkolufową kalibru 130 mm. I podobnie jak Polsce, Norwegom oferowana jest także współpraca w sektorze cywilnym z Hyundai Motor Group, jeżeli także chodzi o napędy wodorowe, transport kolejowy czy auta elektryczne. Także zobaczymy, co z tego wyjdzie. Zobaczymy być może, jaki wpływ będzie to miało na prowadzony w Polsce program Wilk. Trzeba czekać i obserwować całą sytuację na chwilę obecną. Jak informowałem jakiś czas temu, w Turcji po raz pierwszy uruchomiono silnik BATU o mocy 1500 koni mechanicznych dla czołgów podstawowych oraz innych ciężkich pojazdów gąsienicowych. Natomiast niedawno po raz pierwszy uruchomiono silnik UTKU o mocy 1000 koni mechanicznych przeznaczony dla bojowych wozów piechoty, armatohaubic samobieżnych i tym podobnych pojazdów. Oznacza to, że Turcja w niedalekiej przyszłości może stać się dostawcą całej rodziny wysokoprężnych jednostek napędowych w układzie V, tym samym stając się atrakcyjną alternatywą dla silników MTU. Tymczasem białoruskie zakłady MZKT ujawniły projekt kołowego transportera opancerzonego, czy też bojowego wozu piechoty, oznaczonego jako BTR-V2 lub MZKT 690003. Jego prototyp zaprezentowany ma zostać podczas wystawy Milex 2021 w Mińsku. BTR-V2 ma mieć masę około 19 ton. Załoga składać ma się z 3 żołnierzy, zaś desant z 8 żołnierzy. Napęd stanowić ma sześciocylindrowa jednostka wysokoprężna WP13 480A0 o mocy 460 koni mechanicznych, współpracująca z sześciobiegową skrzynią biegów. Maksymalna prędkość wozu na drodze utwardzonej wynosić ma 110 km na godzinę, zaś w wodzie 10 km na godzinę. Na grafikach wóz prezentowany jest z wieżą od bojowego wozu piechoty BMP-2, uzbrojoną w armatę 2A42 kalibru 30 mm, sprzężony z nią karabin maszynowy PKT lub PKTM kalibru 7,62 mm oraz wyrzutnie przeciwpancernych pocisków kierowanych Konkurs.
Ministerstwo Obrony Federacji Rosyjskiej poinformowało, że do końca 2021 roku wojska lądowe otrzymają około 200 czołgów. Ma to być około 30 nowych T-90M, a także 90 zmodernizowanych T-72B do standardu T-72B3, jak również 80 zmodernizowanych T-80BW do standardu T-80BWM. T-90M trafić mają do zachodniego i południowego okręgu wojskowego. T-72B3 trafić mają do wszystkich okręgów wojskowych, za wyjątkiem północnego okręgu wojskowego. T-80BWM trafią zaś do północnego okręgu wojskowego oraz na Daleki Wschód. Tymczasem ukraińskie media branżowe informują, iż turecka spółka Aselsan oferuje Ukrainie samobieżne zestawy obrony przeciwlotniczej Korkut. Korkut składa się z nośnika w postaci gąsienicowego, pływającego wozu bojowego ACV-30, będącego dalszą ewolucją amerykańskiego transportera AIFV, który sam w sobie jest dalszą ewolucją transportera M113. Na nośniku ACV-30 zainstalowana jest albo wieża z uzbrojeniem. Wariant ten znany jest jako Korkut SSA. Uzbrojenie stanowią dwie armaty automatyczne kalibru 35 mm Oerlikon KDC-02, zdolne do wykorzystywania amunicji programowalnej oraz radar kierowania ogniem i elektrooptyka. Drugi wariant to Korkut KKA z radarem wykrywania celów, elektrooptyką, systemem identyfikacji swój obcy oraz systemem dowodzenia baterią. System Korkut największą użyteczność miałby w wypadku armii ukraińskiej w zwalczaniu bezzałogowych statków latających służących do wykrywania celów oraz naprowadzania ognia rosyjskiej artylerii. I to by było na tyle w tym odcinku wiadomości. No i zobaczymy się w kolejnym filmie już wkrótce. Trzymajcie się.